Cześć, witam was serdecznie z tej strony Lissu, to jest kolejny odcineczek z Farminga, oczywiście Osi, no i oczywiście jest Smaniak ze mną.
Eee, dzień dobry.
Dzisiaj taka trochę śmierdząca akcja, trzeci, wio trzeci dzień wiosny, nowy zakup, jak mogliście zobaczyć u Smaniaka na filmie, jak nie to zapraszam bardzo, zapraszam bardzo serdecznie. Nowy zakup, kupiłem beczkę do gnojówki, no i zobaczymy na ile, na, na ile mojej gnojówki starczy na te pole. Rozwozimy po, po, borni, po oranym, rozwieziemy i później będzie w to od razu siane z uprawą siewnym.
Ja aktualnie sobie robię nawozy.
Zrobiłeś już screen?
Tak, robię sobie.
Pięknie wygląda. Yy, w sensie widać pięknie, gdzie jest gnojówka, gdzie nie ma. To już który, to jest pierwszy dopiero nawóz, złocie panie.
Ja tak sobie teraz do roboty tego jeszcze tam zrobić. Nie. Ja już mam w sobie wszędzie teraz poprawię nawozy, nie? Co?
Ja muszę wszędzie porobić nawóz i w ogóle już na jednym polu będę miał. Nie dość, że mam zero. Ja nie wiem, czy tam te pole nawet się se przysieje, wiesz?
Które?
Mm, czterdzieści? No czterdzieści. Bo tam zasiałem zboże, z tego coś co zobaczyłem, to w ogóle tam jest yy, ta zero siedemdziesiąt na pszenicę, więc pozór jest najmniejszy chyba jak się da.
Mhm.
I jeszcze będę miał tym tylko jeden nawóz.
Ja się może walnij te. <clears throat> Yy, nie wiem. Talerzówkę potrzebuję.
Kurde, nawet nie w dwa, nawet nie w dwie strony i będzie pusta beczka.
Elisiu, a ty masz talerzówkę od Metefacha, nie? Czy jaką?
Nie wiem szczerze nawet. Tak, chyba tak, tak, tak.
A mogę policzyć o siebie?
Aktualnie jo.
To biorę.
Gnoj, gnojówkę rozlewam, więc na luzie możesz teraz. Poleci.
Bo chcę mieć uprawę siewną ogólnie. Na jedno pole.
Spoko, spoko.
Jadę z łomkiem i będę robił test aktualny w tym momencie.
Złomek pod taką talerzówkę nową.
No sorry, on jest aktualnie. To jest najlepszy, najlepszy jak we wsi, także wiesz. Jak na razie.
Ja tam on ma pięćdziesiąt koni padniętych.
Jo. Ale czterysta kurde normalnych.
Idźmy tą kurę trójkę, halo.
No i tak sobie będziemy rozlewać gnojówkę. Mam jeszcze dwadzieścia cztery tony, więc tysiąc litrów, więc tak naprawdę na trzy beczki mi starczy. Więc nie starczy na całe pole.
W życiu, nie? Takie pytanie teraz, gdzie on stoi? Ta talerzówka?
No na wprost bizona.
Aha, okej, spoko.
Sąsiad, ile masz gnojówki?
cztery trzysta.
Chcesz mi pożyczyć? Bo tak to na wiosnę nie używa, nie użyjesz się, tak?
No nie.
No to na jesień ci oddam.
Stoi siewnik. Nikogo nie potrzebuję, potrzebuję tylko tego.
Pasi ci?
No.
Ja tam jak będę już na samym końcu woził, to też pojedę do ciebie.
Nie potrzebuję aktualnie tego siewnika twojego, tylko potrzebuję talerzówki. Siewnik odczep.
Zaczep.
Ale pójdzie opy. Ale będzie szło.
Ja tam zapierdzielam Ursusem.
Ale będzie ogień. I mówię.
Kiedy oddasz?
A jakoś jutro może.
Dobra, dobra.
Może.
Spoko. Dobra, my tam zapierdzielamy na pewnej pognojóweczkę. No tu widać, że jest jak zaorane po kukurydzy.
Zapotrzebowanie na pędzalnię. Ciekawa nazwa. Ty, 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 ty.
Hmm, no naprawdę ciekawe. Nie mam pojęcia na, na co może iść na przędzalni.
Siemanko.
Siema.
Złomek jadzie.
Dokładnie.
Jeśli powiem, a tak... Jeżeli tak patrzyłem na niego z początku taki... To tak, znaczy wyglądał ogólnie taki brzydki. Tak teraz? Taki, taki ci powiem, całkiem taka ikona.
Jeszcze hałda na rondzie, na rondzie została. Znak postanowił, że nie będzie odcinał całego skrzyżowania, tylko zostaje na środku hałdy i powie, że to jest rondo.
To jest rondo. Nowoczesne.
Dobra, tankowanko kolejne.
Uniwersalne.
dwadzieścia cztery tysiące nam zostało. W ogóle mamy już nową, nowe zwierzaczko. Now, nową krówkę. czterdzieści cztery kilo ma. Więc nie najgorzej.
Dobra, ładne aktualnie te.
Ale w niedalekiej przyszłości powinny być jeszcze kolejne nowe, młode.
Paletiksy. A ty Marek, a czy ja mógłbym teraz siać? Ja jestem mówię, co, co to mogę siać na tym polu?
Nie wiem, nie wiem.
A nie! To posiałem ci powiem.
Czemu?
E, to bardzo
Dwa.
Kuźwa.
To nic. Tak biorę, jadę bronować.
<laughs>
Ja co robić?
No też mam tu tyle roboty, że to szok. Zanim naważę się całą gnojówkę, też trochę minie. No dzisiaj się cały dzień mi minie na,
Biorę do toru, jadę bronować.
na włożenie gnojówki. A w ogóle zobaczymy, ile tutaj mi ile będę potrzebował gnojówki.
Ciężkie brony.
Żeby tamte całe pole rozwieść.
Patrz kurde. Patrz. Ciężkie brony. Biorę od, od Zatora. To jest ciekawe.
Ja tam zapierdzielam szybko na pole. Nie no, kurde, fajnie było, gdybym to rozwiózł całe pole, no bo jednak tak pół pola będzie lipa. No bo tak trzy czwarte też w ogóle.
No tak.
No zobaczymy, jak to wyjdzie. W praniu oczywiście.
Hmm.
Co ty robisz?
No nic. Jadę, jadę bronować. Jezu! Ja ci widzę.
Ja?
No, normalnie.
To dobrze. O shit, ale żebym teraz odjechał.
I kamerka przy przybliżenie. A tam jadzie.
Ja cię nie widzę.
Dobra. Ogień. Bronki. Jazda. Bronkami.
To oddawaj talerzówkę, nie?
Oddam ci, oddam.
Tak się zastanawiałem właśnie, co chcesz zasiać, ale mówię. A może, nie wiem, jakąś trawę czy coś będzie siał, to mówię, dobra.
Na kieszonkę posiadałem pewnie.
Ty no szczerze, chyba jakoś super dużo mi tej gnojówki nie zabraknie.
Mhm.
Dokładnie. Z dziesięć tysięcy litrów będzie gdzieś na hektar, mi się wydaje. Potrzebne.
Ua.
Więc jak ty masz cztery, no to tam prawie, prawie pół hektara ob-, oblecisz.
Mhm.
I na sąsiada polu nawracamy.
Moim? Dziewczyny.
Nie twoim, sąsiada mówię.
No.
No i co? Chyba nic się nie działo pomiędzy odcinkami naszymi, nie? Nie, nic się nie działo.
Nie, zbyt nie.
Czarek jest u góry. Mamy dziesięć odcinka, już drugą beczkę rozlewam. Ty, dobrze mi idzie, dobre tempo mam. Szczerze. Ciekawe jak to będzie się siało po tym.
Hmm. Ci powiem, że chodzi o Satora, brony, nie robi nic, nic kompletnie.
Ty, ja będę miał ci rozwalić gnojówkę, czy sam, sam kupujesz beczkę?
Nie wiem. Chyba na ciebie brał.
Oks.
Długi albo beczkę.
Zobaczymy jak, jak ja z czasem, jak będę miał dużo, to będę jeździł, jak nie, to będę brał kasę tylko za beczki tyle.
Mhm. To nawracaj i ogień.
Dobra, ja już spadam na farmę znowu.
Ej, ogólnie o to, o, o tego ogólnie od Tora, to, to dało się z, z, z kabinę, nie?
Co?
Nie. O z tego Tora dało się z, z kabinę.
Nie wiem.
O, o to nie ma zbytnio tutaj, zbytnio żadnej elektryki.
No nie.
To wiesz, Boscha idziemy. No nie?
Ta, pewnie.
<clears throat> Będziemy szparę malować. Hmm.
Ty, to ja no... Nawet na odcinku może dobrze prawie rozwożę tą całą gnojówkę.
Ła, nieźle. Powiem. To się bawisz.
No.
Tak ogólnie, ile to pole tych hektarów tutaj? E, to pole ma dwanaście przecinek trzydzieści pięć hektarów. Nieźle.
Małe pole. To byś musiał zapłacić czterysta osiem hektarów, czterysta osiem tysięcy.
dwanaście. To może na kość cztery może odbieram.
Ponad.
Dobra, znowu na farmie. Tanken, tanken. No jeszcze została na jedna beczka.
Ła.
Będę miał mniej od ciebie gnojówki.
No nie.
Ale bito.
Zgubieni.
Muszę dokupić krów trochę. Żeby naprodukowały mi szybciej. Nie no, w dupie nie kupuję nic na razie, bo same się rozmnożą.
Hm.
Czyżby już mi się mleko niedługo produkowało, miało zacząć?
Może.
Jeżeli się cielak oprosił, tak, to mówię, że się zaczną pro-, y, będzie produkować mleko, tak?
Mhm.
Już mam cielaka jednego.
Masz?
Od wczoraj coś takiego. Gdy ja na farmę, na pole będę rozwoził gnojówkę, to, to zobaczę. No kurde, ja mam dopiero trzynaście minut odcinka.
Co ty będziesz robił? Co odcinek?
No kurde, rozwiozę na spokojnie, ale no.
Macho.
Siema. Taki duży czajnik pod takie brony.
Ciężkie są.
To dupa, sześćdziesiąt tego, sześćdziesiąt mam. <coughs> W realu to sześćdziesiąt po takim lata u mnie.
Ja widziałem twoje brony i sześćdziesiątkę. <laughs> Latają prawo lewo.
No, nieprawda.
<laughs>
Teraz już nie.
Teraz. Tak lata prawo lewo.
Dobra, wjeżdżamy i rozlewamy. Za dużo już gnojówki nie zostało. Niestety.
Ła. Jeszcze masz ogólnie?
No tabeczka jeszcze jedna, nie?
Mhm.
Koniec.
Jeszcze u mnie połoweczki.
No. Szczerze wydaje się, że właśnie te pół beczki i będzie całość rozwieziona.
Hmm.
Pola. A może nawet nie pół beczki, może nawet moją wystarczy.
Hmm.
Nie wiem.
Ale patrz. Mamy już ogólnie nagrane na tym, na Asinie. No odcinek trzeci.
Ogólnie to no mam piątą świnkrówkę. czterdzieści cztery kilo ma i już mam dwieście litrów mleka, no i gituwa. Czekaj, ile jest mleko? tysiąc dwieście i spada, no to podzielimy to na pięć.
Mało. O ile?
Yy, no to będzie gdzieś dwieście, dwieście pięćdziesiąt, dwieście czterdzieści złotych mam gdzieś około teraz zarobionych.
No czekaj. Ile to mam? Hektar czterdzieści pięć, czyli on tu musiał dać czterdzieści, nie.
No sześćdziesiąt tysięcy prawie.
pięćdziesiąt koła na pole. Hmm.
Co planujesz w tym sezonie kupić?
No to jakoś pole normalnie jest, także jakby jak może teraz to pole z tym, to już by trochę było roboty.
Jakie pole chcesz kupić?
Cześć. Widzisz, nie?
Tak, widziałem.
No. Bo zrobię jak na tej, jak na wschodniej. Okupię, okupię jedynkę, dwójkę i pięćdziesiąt dwa i będę na polu dużo.
Tak, dokładnie. Ogólnie to chyba nie będę brał od ciebie gnojówki.
Ej, Lissu, patrz. A, a weź teraz, a, a weź teraz wyobraź, nie? Od pola, od pola pięć, od pola pięć, pięć jeden, nie? Do pola dziewiętnaście. Połączyć.
Jakie pole?
Od pięć jeden do, do dziewiętnaście. Dla podgłosi.
No tam jest przecież biogazownia i tak dalej, to to nie ma sensu.
Ale nie chodzi ten, z prawej strony. sześć, dwanaście, jedenaście. Tam.
Nie. To już bym wolał sobie od szesnastu do dziewiętnastu połączyć. Proste, ładne pole wtedy było.
Ale czy to było też pole takie? Kozak duże.
Nie, ale nie proste.
Ale... A potem jeszcze się. Dnia się w jedno pola.
No.
Ale weź tory, o Jezus. Jeszcze dłużej.
Ty, no kurde, zabraknie mi trochę gnojówki. Na tej beczce oczywiście mówię, ogólnie mi nie zabraknie, rozumiesz to?
Nieźle.
Wystarczy mi gnojówki.
Jej.
Nie, nawet nie muszę brać od ciebie gnojówki. No, na trzy hektary ponad mi wystarczyło. Więc wow.
Ja mam aktualnie zabronowane.
No ja tutaj jeszcze muszę z jedną beczką przyjechać, ale to nawet nie całą.
Ła.
Chyba mam dwadzieścia pięć procent jeszcze. dwadzieścia. piętnaście. No z pół hektara ty byś na swojej gnoj-, gnojówce rozlał. Masz pół hektarowe pole?
Nie.
To nie rozlejesz. Dobra, jedziemy na farmę. Gnojówkę i przyjeżdżamy tutaj.
Ostatni raz już. I kurde, nie zdziwi, zdziwko mnie trochę wzięło, że jak to trzydzieści tysięcy litrów mi wystarczyło.
Ogólnie ci powiem, że chodzi o, o, o tą moją obronę, nie? To identyczne, a są u mnie. W realu.
Więc...
Tylko że pod nim chodzi John Deere. Yy, sześć M chyba. sześć, sześć, czy sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt trzy premium chyba.
Ogólnie ty jeszcze masz zamiar dzisiaj coś nagrywać, czy coś?
Eee, nie wiem, może.
Nox.
A co?
Cię pytam.
Nie, nie wiem. To Siemanko.
Znowu tutaj się mijamy.
No bo ty. Beczku pierdzielona.
No jak gnojówkę rozlewa, to jest upierdzielona.
Mhm. A a brony kurde. Ciusieńkie.
No ja, no ale brony tam w polu tylko jeżdżą, a kurde gnojówka to jednak rozlewa tą, znaczy beczka to jednak rozlewa tą gnojówkę.
Mhm. <clears throat>
I ostatnio osiem tysięcy litrów czerpię, zostanie mi czterysta litrów w ogóle, rozumiesz to?
Ona, ona wystaje.
czterysta. G T M R będę musiał wsypać im. No i nawet tak szczerze, że chyba akurat będzie idealnie odcineczek i idealnie skończę gnojówkę rozwozić.
Ogólnie wiesz ci powiem?
Zrobiłeś miniaturkę w ogóle?
No.
Jak?
Ogólnie ci powiem, będzie trzeba dodać jednego moda, ale do, który urealnia tę grę.
Mianowicie?
Mianowicie to jest mod, który ten, który dodaje fizykę przedniej osi.
Tak.
Może jak jest po prostu tutaj, jest po prostu ogólnie w a po tej. A masz jakieś jedno koło wyżej, jedno niżej, no to się koła po prostu robią tak krzywo, a nie, że po prostu.
Mhm.
No ogarniasz.
Ogarniam.
Planowanie. Na ekranie.
Chyba zapierdzielam na chację, na pole. Nie wiem, kiedy to w ogóle wszystko zasieje.
Ja też nie wiem.
O mój Boże, trochę do, do siana jest, jakby nie było. Masz coś na zimę zasiane?
Mam.
Ile?
Dwa i coś? Rzepak.
Ok. Dobra, kończymy akurat pole. Gnojówkę wozić.
Ła.
Nie sądziłem na serio, że cała gnojówka mi wystarczy na te pole.
Niemożliwe. Po prostu.
Zobaczymy, co będzie w następnym sezonie, bo już w następnym sezonie powinno być, jakby nie było więcej krów, więc... Tylko że to jest z ponad jednego sezonu, nie? Ta gnojówka.
Mhm.
Czy nie? Nie pamiętam już. Ojej, nie pamiętam. No ale z jakiegoś okresu jest, że wystarczyło, więc to najważniejsze.
Czyli ogólnie twoja pszenica teraz aktualnie robi jak popon, tak?
Nie wiem jeszcze.
Jako ur.
Zobaczymy.
Mhm.
Bo ja muszę wszystkie pola mam, wszystkie pola mam do siania, więc nie wiem, czy po prostu będę siał wszystkie, czy na, najpierw zasieję tamte, co mam, co muszę zasiać, a jeżeli starczy mi czasu, to będę siał dopiero tam, to przesiał tamten, tamtą pszenicę.
Mhm. Mhm.
Dobra, ja wracam do domu, ale w tym, w tym momencie będziemy kończyć odcineczek. Zapraszam na poprzedni odcineczek do Smaniaka, na, na drugą serię do mnie na kanał. Zapraszam do lakowania, subowania i pisania komentarzy. I co, do następnego, trzymajcie się, cześć!
Bye.